Dzień dobry, szczęść Boże. Jakiś czas temu mówiłam o tym, że święci chodzą za mną. Znaczy, nie tak dosłownie, ale ja idąc za takimi różnymi wskazówkami, łapię się na tym, że trafiam na życiorysy świętych i poznaję wtedy ich życiorys, nieraz bardzo fascynujący. Często są to tacy święci, o których bardzo mało wiem, czyli zupełnie jak ja to tak odbieram, jakby oni sami, nie wiem, zapraszali mnie do tego, żebym poznała ten ich życiorys. I pamiętacie pewnie tutaj, no ja wierzę w świętych obcowanie, oczywiście, że tak. I pamiętacie, jak mówiłam o tym Gedeonie i kiedy tam miałam pójść na wesele i młodzi sobie życzyli w prezencie wino, plus wiadomo koperta. I kiedy ja wchodzę do tego marketu i pierwsze co, to moją uwagę przykuwa butelka z etykietą z napisem Gedeon, tak? I wtedy śmieszna cena, tam było bodajże 14,99 i ja tego nie kupiłam. I no ja to gdzieś tam w głowie mam, tak? A wczoraj, będąc z córką w galerii, jeszcze tam nam się skończyła pasta do zębów, nie? To ja mówię, to chodźmy, kupimy tą pastę. Poszliśmy do Rossmanna i córka mówi, wiesz co, chodźmy na perfumy, bo ja sobie muszę kupić jakiś zapach. Wiadomo, kobietka, tak? No chcę ładnie pachnieć, dlaczego nie? No i mam, no to chodźmy. No i ja tak patrzę. I kolejny raz, jak w tamtym właśnie przypadku tego Gedeona, tak, że to był taki odruch, gdzieś mnie to tak przyciągnęło niemal. Ja patrzę na flakonik perfum, który tak mnie przyciągnął i chociaż wcale nie miałam zamiaru kupować wczoraj żadnych perfumów, ale tak myślę sobie, co jest grane? No, tak patrzę, co jest grane, no. Mówię, a zobacz, zobacz na ten Córka sobie tam wybrała perfumy i mówi, mamo, może byś sobie też jakieś kupiła. Ja mówię, ja w zasadzie tam jeszcze mam, ale kup sobie, kup. I tak zaczęła mnie namawiać, ja patrzę, no zobacz może na ten, ale śmieszna cena, bo była taka przecena, naprawdę taka przecena, że finalnie ta cena była śmieszna. I też była 14,99, tak jak wtedy z tym Gedeonem, nie? Ja mówię, no takie tanie perfumy będę kupować. No ale zobacz, jak ładnie pachnie, czy ładnie pachnie. No ja sobie spsikałam i naprawdę ładnie pachnie. I słuchajcie, ja ten perfum kupiłam, bo on mnie tak zaintrygował i tak mnie przyciągnął. I to jest ten perfum. I to jest ten flakonik. I do dzisiejszego dnia rano nie był on rozpakowany. I tak stoi sobie w pudełeczku na stoliku. I tak patrzę na niego, na opakowaniu, na kartoniku był namalowany taki motyl, a w środeczku taki jakby krzyżyk. I tak mnie to intrygowało. Sobie myślę, no co jest grane, tak? No kupiłam już, ale coś jeszcze jest. Coś tu musi być jakiś... Ja ostatnio tak przywiązuję uwagę do różnych nazw. No więc wklikałam sobie tę nazwę, jaka tu jest, Vivien, o ile dobrze czytam. I wyskoczyło mi, słuchajcie, że w kościele katolickim mamy taką świętą Vivien, bo nazwa ta w języku francuskim Vivien w zamienniku V na B oznacza, tłumaczy się, oznacza imię Vivien. I w kościele katolickim 2 grudnia obchodzimy wspomnienie tejże świętej. I ja po prostu mówię, wow, aha, no super, dobra, no to jak już wiem, o co chodzi, no to sobie poczytam. No i sobie poczytałam, że święta ta była w IV wieku, chyba, tak, dziewicą, męczennicą, w efekcie zmarła przez ubiczowanie, nie wyrzekając się czystości i tak. I no.
Jest patronką epileptyków, osób z bólami głowy. Chyba tak jakoś. Ale ja trochę wstyd, ale ja nie znałam tej świętej, zupełnie nie znałam. Ja tych takich, powiedzmy, więcej znanych świętych znam. Ich znam. Ale no ja nie wiem. No i przez taki, powiedzmy, zakup, gdzie ja, nie wiem, poszłam za tym takim pociągnięciem, tak? Dowiaduję się o życiorysie świętej Bibieny, której notabene wspomnienie obchodzimy pojutrze? Pojutrze. No i to mnie tak przekonało do tego, że to świętych obcowanie rzeczywiście jakoś gdzieś tam się realizuje. Wydawałoby się przez dziwne gesty, drobne, małe, dziwne gesty, ale jednak no coś w tym jest. Ja się właśnie łapię na tym, że sprawdzając różne nazwy, zawsze wiem, że one gdzieś coś tam będą oznaczać i gdzieś tam one mnie doprowadzą do jakichś ważnych treści. Dlatego już staram się niczego nie przeoczyć i zwracać uwagę. No i to tyle. Miłego dzionka życzę wszystkim. Pa, pa!